Udowodnij mi, ej stary, tak ty, pokaż nam, że potrafisz, udowodnij, że my nie potrafimy nic. Rym to na wodę pic. Czy warto być dobrym, czy lepiej być złym? Pytanie zapomniane, odpowiedzi nie są znane, ale niesłychane jest to całe rapowanie. Mówisz, że nie potrafię udowodnić, to chamie mówisz. Słowami rani, ja mam na to wyjebane dziś. Nie jest łatwo, nikomu spytasz jak to zasada, kto ostatni, ten zawsze gasi światło. Sprzeciwiać się faktom oczywistym nie warto. Dawaj dowody, jeżeli życie nie jest walką. Same przeszkody, a marzą mi się dochody. Chcę powietrza i wody, ale także wygody, jak te sejmowe trzody, bo dlaczego ja nie mogę? Czy muszę żyć gorzej? Udowodnij to człowiek. Udowodnij samemu sobie oraz nam wszystkim, że śmiertelne fobie mają tylko nieliczni. Ktoś puszcza w obieg filozofię ateisty, a dobrze dla kobiet chcą jedynie feministki. Ręce obie, zanim wylądują w grobie, muszą go wykopać, a nogi do niego dobiec. Droga taka sama, choć różnie pokonywana. Poszła fama, że od rana zakazana kana dla nas. Daj dowód na zło i jego powód, dlaczego własne zdanie wywołuje powódź i znowu jebać wszystko. Jestem egoistą, chyba znalazłem odpowiedź na pytanie, które znikło. Czas przeniknąć przeszłość, przyszłość, obal takie coś jak magia i magiczność słów. Wykaż mi, że to nie statyczność znów. Powiedz im, po prostu mów.